Cześć wam, siemanko, z tej strony Polo. Ostatni dzień w Varanasi, Indie. Chciałbym wam pokazać mój hostel. I z reguły polecam wam hostele. Mówię, że są ładne, są fajne, co warto, co nie warto. A te, które po prostu nie są fajne, to je po prostu olewam i nie pokazuję. A to jest pierwszy raz, kiedy zostałem turbo, turbo poirytowany na temat całego hostelu. To właśnie idzie jeden gościu, który jest mocno odkręcony w ogóle od rzeczywistości. To ludzie moim zdaniem nie powinni pracować w takich miejscach, gdzie przybywają inni ludzie. I już wam wyjaśnię. A dlaczego to mówię? Chciałbym po to, żebyście się po prostu nie nadziali na kiepski hostel, żebyście mówili, że Polo polecił mi coś złego albo coś na tej zasadzie, więc pokażę wam, jak wygląda mój hostel i dlaczego jest taki kiepski. Ten gościu, którego wszystko pokazywałem, on jest odklejony i dlaczego to mówię, bo jest naprawdę... A, nie ma go tu. Jest po prostu dziwny, ma pomalowane oczy, ale to nie to, żebym się o to szczepiał. Kilkukrotnie wchodząc do pokoju po prostu jebnął o moje łóżko dość mocno tymi drzwiami i zbudził mnie raz chyba o 7 rano, raz o 23 sobie wpadł tu po prostu i jebnął, wiecie, coś w ten sposób. O, ten żarz tu wszystko się zatelepało, teraz tu nikogo nie ma, więc mogę zaprezentować. No łóżka, tak jak mówię, ja naprawdę bardzo rzadko narzekam na, nie wiem, na jakieś standardy czy cokolwiek, jeżeli można spać nawet na ziemi, to śpię. Materac, tak jak mówię, jest tam kiepski, ale nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o łóżka, bardziej chodzi mi o obsługę i ludzi. Więc ten hostel nie kosztuje dużo, ale naprawdę spałem w tańszych, które były lepsze. Obsługa często jest naprawdę najważniejszą rzeczą w hostelach. To, że gdzieś tutaj nie ma ciepłej wody, to nawet nie narzekam, bo są to Indie. A nie, chyba nawet ciepła woda jest, ale... Nie, zobaczcie, jak odkręcam, to nawet tutaj nic nie leci. Nie, zobaczcie, ani jeden, ani drugi nie leci. No dobra. Tak wygląda łazienka. Jest naprawdę w fatalnym stanie, ale naprawdę nie narzekam na takie rzeczy, bo ja się mogę umyć pod kubeczkiem. Ale do czego piję? Po pierwszej nocy zostałem zbudzony o godzinie 6 rano i pani mówi, ej, ej, musisz zapłacić za pokój. A ja mówię, przecież ja tu jestem jeszcze 3 noce, więc w czym jest problem? Przecież zaraz wstanę, zapłacę. Okej, okej, masz 5 minut. Ja mówię, kurczę, no jest 6 chyba rano i daj mi się wyspać. Przychodzi do 3 minuty i mówi, minęły 5 minuty, 5 minut zapłać za pokój. Ja mówię, kurwa, jest 7 rano, czy tam nie wiem, która, 6, 7 była chyba. I mówię, przecież zaraz pójdę, nie ucieknę ci z tego hotelu, zapłacę, masz mój paszport, masz zdjęcie, masz wszystko.
6 razy pytała i teraz byłem na śniadaniu. Przyszedłem o godzinie 8:30 na śniadanie. Śniadanie jest teoretycznie od 8 do godziny 10. Oni dopiero otworzyli o 8 chyba 40. Śniadanie przynieśli mi o 9. Przyniosłem swoją yerbę i dlatego jestem taki turbo poirytowany. Słuchajcie, ja piję sobie tutaj yerbę w podróży, wziąłem mój kubek, wziąłem wszystko od godziny 8:30. Zapytałem jakieś 11-12 razy, czy mogę dostać ciepłą wodę tylko i wyłącznie. Ona powiedziała, że jest very busy, very busy, jest bardzo zajęta i nie ma teraz jak mi dać wody. To tylko i wyłącznie zostało. Chciałem, aby zagotowałem tą wodę i po prostu przyniosła, nie wiem, w szklance, w termosie, w czymkolwiek. A wiadomo, zagotowanie wody trwa jakieś, nie wiem, 3, 4 minuty. I chodzi o fakt, że przyniosłem, jest godzina 10:31, po 1 godzinie 50 minut szklankę zimnej wody. Tak się poirytowałem, że wstałem, mówię, dzięki bardzo, gdybym wiedział, że tyle będę czekał, po prostu poszedłbym sobie na miasto i kupił. Jeszcze podam wam nazwę, jak ten hostel się nazywa, żebyście mieli świadomość, żeby po prostu do niego nie przychodzić. Bo na pewno znajdziecie coś tańszego i lepszego. Tutaj jest nazwa na górze czerwone Brick Lane Hostel Varanasi. Omijajcie szerokim łukiem ze względu na obsługę. Jeden gościu pracujący tutaj jest bardzo w porządku, gada najlepiej po angielsku i ogarnia, a reszta to jest po prostu no dramat. O, ten gościu ogarnia, co tu jest po prawej.
ठीक है ठीक है, हम जब 11 12।
Wykąpałem się, o dziwo była ciepła woda. Jest dzisiaj troszkę chłodno i idziemy zjeść jakieś jedzenie, bo tutaj się niekoniecznie najadłem. Dzisiaj pokażę wam jakieś ciekawe tutaj miejscówki Varanasi, jakieś dobre jedzonko i pokażę wam moim zdaniem najlepsze autobusy nocne, jakie kiedykolwiek mieliście okazję zobaczyć, albo jeżeli kiedykolwiek jechaliście jakimiś nocnymi autobusami gdzieś po Azji, to Indie biją na głowę wszystko, jeżeli chodzi o jakość. Chodźmy na miasto. Dzisiaj pogoda jest brzydka, to jest jedyna miejscówa, którą pokazywałem wcześniej, gdzie śmierdzi, to jest rzeka Assi. To jest chyba jedyne miejsce, które aż tak naprawdę cuchnie, nie tylko śmierdzi, ale jak mówię, reszta ogólnie Indii zajebiście pachnie wszystkimi przyprawami, jedzeniem, więc teraz zabieram was na jakieś dobre, dobre jedzonko. Próba przejścia przez ulicę. Dzisiaj chyba jest jakieś święto. Wszyscy mają pokolorowane czoła. Kurwa, to się nie da przejść.
I tak jak mówię, dzisiaj jest chyba jakieś święto, a ja niestety wyjeżdżam. Dzisiaj jakiś festiwal podobno. Szkoda, że nie mogę w tym uczestniczyć, ale zjemy jakieś... Ja pieprzę, zjemy jakieś dobre jedzenie, mam nadzieję. Tutaj widzę, jest dużo już ludzi, więc tam sobie zjemy. Wow. Co najbardziej lubię w Indiach, to że jest ciut chaotycznie, jest głośno, ale zawsze jest kolorowo, wszystko jest kolorowe tutaj. Wszystko jest ładnie ustrojone, jest sympatycznie, ślicznie pachnie z tych wszystkich sklepów tutaj po boku, które oferują coś do jedzenia. Tak jak mówię, dzisiaj jest jakiś festiwal. To zobaczcie, wszystko tutaj przygotowują. Jestem w knajpie, w której byłem pierwszego dnia. Ogólnie jest dość zatłoczona. Więc czyli tutaj jest dobrze prowadzony biznes, dobre jedzonko. Namaste. Na górze jeszcze mają parę stolików, wygląda bardzo spoko. Nie mówię o sobie, jestem z moim kumplem i będziemy zamawiali żarcie. Mam nadzieję, że jedzenie zaraz przyjdzie, bo dzisiejsze śniadanie w moim ulubionym hostelu nie należało do najlepszych, było turbo tłuste i bardzo miałem ochotę napić się yerba mate, ale czekałem 2 godziny na wodę. Kurczę, jaki jestem wymagający ostatnio, co? Życie po 12 tysiącach subskrypcji. <laughs> A tak poważnie to serio, naprawdę rzadko narzekam na obsługę czegokolwiek, a tutaj trzeba było, żebyście wy się nie przejechali. Chyba zrobię kiedyś taką serię. Najgorsze i najlepsze hostele, w jakich spałem. To może być dobre i ciekawe. Pokazywać tak, wiecie, wszystko dokładnie. Czekamy na jedzenie. Przyszło jedzonko. Butter paneer masala. Do tego roti z masłem. 4 sztuki. Muszę wam powiedzieć, że ta knajpka, nie wiem jak się nazywa, postaram się ją znaleźć w necie, jest o wiele lepsza i smaczniejsza jak ta, którą widzieliście w poprzednim odcinku, czyli jakaś tam rekomendowana przez turystów na TripAdvisorze. Jest dwukrotnie tańsza, bo panir w sumie nawet więcej, bo tutaj panir kosztuje 80, tam kosztuje 200, więc duża różnica i na pewno smaczniejsze. Taka ciekawostka, produkty w Indiach są oznaczane tutaj na zielono, że są w pełni wegetariańskie z taką zieloną kropką. Moim zdaniem to byłaby dobra opcja w Polsce, żeby coś takiego wprowadzić, bo moi znajomi, którzy są wege, czasami pół dnia szukają składu, czy coś jest wegetariańskie, czy wegańskie, a tu po prostu jest oznaczenie zielone jest, czerwone nie jest. Po posiłku podali nam anyż, żeby sobie spróbować. Teraz sobie dziabnę. Pyk. Na dłoń.
Specyficzne. <laughs> Co najciekawsze, porcja dla dwóch osób, dwa razy to samo, plus ja 4 placki, kolega 3 placki chyba, ale inne, plus cola, 4 dolce razem, czyli po 2 na głowę. Wracamy sobie w stronę hostelu. Przykry widok psów, które sobie tutaj cały czas leżą. Idziemy zjeść sobie lassi. Podobno jedno z lepszych tutaj w okolicy. Więc zobaczymy, co mają do zaoferowania. Ogólnie w dużym skrócie, moim zdaniem Indie są bardzo bezpieczne, są łatwe do podróżowania, raczej nie ma żadnego problemu. Ostatnio po prostu był problem z ogarnięciem karty, bo coraz więcej robią z tym problemów, żeby ogarnąć kartę SIM do telefonu, ale wszystko do ogarnięcia. A co do tej knajpy, nie zapomniałem zrobić nagranie i dopiero teraz się ogarnąłem, że miałem dać nazwę, ale no nic, trudno, zapomniałem. Klasyka Azji, czyli wszystkie konstrukcje, nawet dość duże, tylko i wyłącznie przetrzymywane na bambusach. Jest tam trochę metalu, ale to bardziej elementy balkonu. Zobaczcie, drzemka w robocie. Ten tu pod siedzeniem, ten tu na górze. I sobie śpią chłopaki. Ciężkie życie. Dziewczyny mają czoła wymalowane na dzisiejszy festiwal. Szkoda, że nie mam możliwości wzięcia w nim udziału, bo tak jak mówię, o 20 mam autobus, więc już koło godziny 19 muszę być na stacji. Znaleźliśmy w necie to lassi. Nie ufam internetom, bo już któryś raz się zawiodłem na takim żarciu opisywanym przez turystów, ale 250 metrów. 100. W ogóle wczoraj było wesele obok mojego hostelu. Wybiegłem sobie tam chwilę potańczyć. Pokażę wam na wideo, ale ogólnie nie dołączałem do samego wesela, tylko do jakiegoś pochodu. A tu już jakaś muzyczka jest. Lecimy.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.
5. I think I already paid.
हमारी मुलाकात लेकिन उसूल पुराने हैं।
Powiem wam, że jest zajebiste.
हम चींटियों को तब तक नहीं मसलते जब तक वो हमें काटने लायक ना हो जाए।
O, słodkie.
52 63 23 78।
Nie wiem jakim cudem, ale zgubiłem ziomka. Szliśmy sobie, wzięliśmy las i próbuję przejść. I po prostu się zgubił. A tu klasyczne korki na małych ulicach.
No, ale ogólnie fajnie tu jest. Ja lubię Indie. Czasami mi tylko podnoszą ciśnienie, ale rzadko. Tak jak na przykład ta sytuacja z kartą, że nie dało się tego kupić. A tak poza tym to jest pełen luz, pełen chill. Żarcie numer jeden chyba moim zdaniem na świecie. Robi robotę. Wracam do hostelu. Chciałbym napić się mate, ale prawdopodobieństwo, że znowu dadzą mi ciepłą wodę jest bez kitu małe. Więc popracuję trochę na lapku, a później coś wam jeszcze pokażę. Nie wiem co, ale coś na pewno. Idziemy już właśnie na przystanek autobusowy z gościem z aplikacji Ola Cabs. Coś jak nasz Uber. Nazywa się Ola Cabs. I to tyle w sumie. Są straszne korki, więc wyjechałem ciut wcześniej. O, wesele jest. Przejechaliśmy już, ale jeszcze coś tam grają. To duże wesele. Jestem już na przystanku autobusowym, który nie wygląda jak przystanek autobusowy. Jestem w biurze, w którym w ogóle nawet nie ma światła. Mamy tutaj tylko dwa smartfony. Pokażę wam przystanek. No jak mówię, to nie wygląda jak przystanek w ogóle. I nie ma tego na mapie, dlatego Maps.me jest rzeczą moim zdaniem obowiązkową w każdej podróży, bo jeżeli szukacie tego miejsca na goglach, nie pokazuje go, a na tym pokazuje. Ten przystanek się nazywa Laher Tara Chowk Near Kashi Karmi Bank. I jak mówię, tego nie ma w ogóle na Goglu, więc pamiętajcie, żeby takie rzeczy ogarniać sobie na Maps.me. A obok jest wesele Wixa, idziemy zobaczyć.
No moje życie to ewidentnie jest wesele. Słuchajcie, są ludzie niesamowici. Nie wiem, czy w jakimkolwiek innym kraju bym się tak odważył wyjść z kamerą, filmować wszystko bez żadnego problemu. A ja czekam na autobus, który zaraz powinien podjechać. Dobra, trochę się przejechałem, mówiąc, że najlepsze. Wziąłem jakąś kiepską firmę, no bo innej nie było dostępnej na dzisiejszy dzień. Tutaj mamy gniazdko, jakiś marny koc, ale nie dostaliśmy żadnego koca normalnego, bo kiedyś brałem, były o wiele lepsze. Mieliśmy normalny koc, była poduszka, tutaj nie ma nic, więc wziąłem swój plecak.
तपाईँहरू होइन, दुईजना, एकजना चाहिँ त्यहाँ बस्नुपर्छ अरे।
Tak to wygląda. Ogólnie sypialny.
त्यही भएर चाहिँ एकजना त्यो जुन मान्छे छ नि, त्यसलाई यो छोडिदिएर तपाईँहरू दुईजना चाहिँ त्यसमा सुत्न मिल्छ भनेको।
Sypialny, ale trochę śmierdzi. I miejsca powinno być dostatecznie. Zaraz zobaczymy, czy jak się wyłożę, będzie tyle, ile trzeba. Ale zapieprzyłem kolano. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wymiar, to jestem głową tutaj, czyli... Dobra, głowę mam tutaj, a nogi mam Tutaj, ale nie ma tragedii. Mam tu plecak. Tak mówię, ogólnie te busy są spoko, ale ten jakoś tak ciutkę śmierdzi. Ten, który był najlepszy, był już cały zabukowany. No nic, za późno się jorgnąłem z tym, w sensie dzień przed, to tak wiadomo. Nie ma co też co wybrzydzać. Koszt takiego busa to jakieś 50 zł, jakieś 11 godzin, ale jest nocny, więc zobaczcie. Najlepsze co to jest to, że my tu mamy chyba, to powinna być klimatyzacja. I chciałbym to zamknąć jeszcze jakoś. Kurwa, komar. A więc lampka zapalona. Klima niekoniecznie mi... W ogóle nic stąd nie leci, jest tu naprawdę zajebiście duszno. Ja jestem w koszulce, w koszuli w sumie i jest naprawdę zajebiście duszno. I jakby cokolwiek stąd poleciało, myślę, że byłoby fajnie i przyjemnie. Tak jak pokazywałem, tu jest szyba, jak się przykleje, to jest nawet dość chłodna. Tu jest kontakt, najprawdopodobniej, miejmy nadzieję, że działa. I tyle. Ja za jakieś 11-10 godzin będę w kolejnej miejscowości i tam będę wam pokazywał kolejne przygody, więc fajnie, że sobie oglądacie. Idę się pochillować, pomontować filmy, pooglądam coś na YouTubeku. Fajnie, że oglądaliście, nie spodziewałem się takiej wiksy na ulicach i wesela. W sumie dwa razy spotkałem wesele, trzy razy spotkałem wesele. To tyle. Żegnam się. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, bo to ważne. I dajcie też subskrypcję, bo z tego co zauważyłem, to 60% osób ogląda bez kont. Więc jak macie możliwość, nic po nie, naprawdę warto się na YouTubie zarejestrować, założyć konto i być gdzieś tam na bieżąco. I to chyba tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku w Indiach. Nara.